Ostatnio, zaczynając od trójki, no udało się trafić naprawdę konkretną naklejeczkę Howlinga za ponad szóstkę, ale jak się skończyło, no to ci, którzy oglądali, wiedzą, no już później nic nie wpadło. Nic nie wpadło, żaden konkretny skinek. No jak dobrze wiecie, nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty, ale no dzisiaj zaczniemy sobie e, od czterech i pół. Mam też jakieś skiny. I dzisiaj, wiecie co bym celował? W M dziewięć, bo mam Karambita, mam Flipa, mam Motyla, ale nie mam M dziewięć, a M dziewięć to jest naprawdę niezły skinek moim zdaniem. No i taką M dziewięć Crimson Web, no dzisiaj spróbuję zro- zrobić. Szkoda, że nie ma M dziewięć Doppler. E, jest w sumie... A jest Doppler, ale w sumie niebieski. Czyli chyba Face jedyneczka to jest, tak mi się wydaje. No ja nie ukrywam, jakbym już miał brać, to jakąś fioletową. No chyba że jakiegoś karambita. Karambit tęczowo, no karambit tęczowo nawet, nawet by był git. Ale karambita, tak jak wspominałem, mam, więc dzisiaj spróbujemy wypolować M dziewięć. No i zobaczymy, czy uda się to zrobić. Zaczynamy, ale od batelki na trzy osoby i zrobimy sobie underdoga. I damy sobie tak, plug case'a na Jesterze. No i zobaczymy, dwie stówki, no może wleci Bowie Knife Doppler, pięknie by było. Ale oprócz tego damy sobie jeszcze procentówy. Gramy underdoga, więc damy sobie procentówy, no i... No co, no będziemy liczyć na to, że wpadnie przykładowo M dziewięć Slaughter, może jakiś Classic Knife. Dodamy sobie jeszcze do tej batelki. Tak myślę, czy nie wrzucać tej nowej skrzynki Whole Case, ale przykładowo dałbym ją na buście, bo na Jesterze no to ona kosztuje ponad cztery kloce, no to jest generalnie za drogo, ale dobra, damy sobie jedną taką skrzynię Whole Case na buście, no i na trzy osóbki, no i zobaczymy w sumie, czy taki underdog, no dla mnie wleci, fajnie by było, fajnie by było zgarnąć takiego underdoga, damy sobie tutaj bota Emily, damy sobie bota Rosso, no moim zdaniem najmocniejsze boty, Z, moim zdaniem, moim zdaniem najmocniejsze boty, które zawsze potrafią coś trafić, aczkolwiek zaczynamy niestety kiepsko i dostaję najlepszego skina. Ale może z drugiej no też nie będzie żadnego fajnego kałacha, ale może tutaj jakaś emeczka Golden Coil. Nawet nie ma emeczki Decimator, no i niestety mamy ale same stickery. No te naklejki generalnie nie są mi w ogóle potrzebne. No i mamy znowu stickery. Okej, dwie ostatnie. No może tutaj już wleci jakaś M dziewięć. Jest jedna M dziewięć. Dobra, fabrycznie nowa. No i zobaczmy jeszcze whole case'a na buście. Shadow Daggersy Ruby. Okej, no i w sumie dobrze zaczęliśmy. Batelka za dwójkę dała nam M dziewięć Slaughter, dała nam Shadow Daggersy Ruby. No mamy jeszcze Huntsmanika, mamy A W P. No powiem wam, z tych skinów już coś naprawdę mamy. Ja myślę, że tak, M dziewięć zblokujemy. Shadow Daggersy zblokujemy.
No powiem wam, kurczę, myślę, że może te glovesy sobie też zblokuję. Sprzedamy sobie te Huntsmany, A W P ki i tak dalej. M dziewięć w sumie już bym to tak naprawdę mógł wymienić na M dziewięć Crimson, ale te glovesy, czekajcie, to sobie zblokuję, a te glovesy za siedem stówek będą w sumie dla was. Będziecie je mogli zgarnąć z moim kodem. Liczmy, że minimalne doładowanie osiem złotych i czterdzieści groszy. Niech będzie osiem ziko i czterdzieści groszy. Umawiamy się, że to ruszy w środę o godzinie dwudziestej dziesięć. No i z moim kodzikiem będziecie mogli zgarnąć rękawiczki, czyli dla tych, którzy grają, którzy są pełnoletni. Pamiętajcie, że strona jest dla osób pełnoletnich. Musisz mieć ukończone osiemnaście lat. No i jest to strona, gdzie możecie trafić skiny. Pamiętajcie o tym. No i co? Co najważniejsze, minimalna wpłata to osiem złotych i czterdzieści groszy, więc no dla tych, którzy grają właśnie za osiem ziko, no to mogą zgarnąć z wpłatą glovesy. Pamiętajcie, że działa to jako konkurs z wpłatą, czyli wpłacasz przykładowo z moim kodem osiem złotych i czterdzieści groszy, no i jeśli wygrasz, to z automatu otrzymujesz z wpłatą rękawiczki jako prezent, żebyśmy się dobrze zrozumieli. E, no i co, żeby użyć mojego kodu, klikasz sobie tutaj ten plusik, wpisujesz kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. Tutaj masz metody płatności, a ja myślę, że otworzymy sobie, wiecie co, taką troszeczkę droższą skrzyneczkę, otworzymy tą nową eventową na Jesterze. No spróbujemy, może wypadnie motylek. Może Karambit Fade, może M dziewięć Fade, no generalnie te top cztery. Top cztery skiny, jakby jeden z nich wleciał, by było zajebiście, aczkolwiek no... Mamy jeszcze tutaj A W P Chromatic, M Eczkę no Noir, ten gloczek w ogóle już kosztuje cztery dychy? Ty, ja tego gloczka trafiłem w ogóle ze zbrojowni, ze skrzyneczki, jak dobrze pamiętam. Ja go trafiłem Minimal Wear, a on już jest generalnie, gene-, generalnie field tested za siedemdziesiąt pięć ziko. Jak ja go trafiłem i nie było go jeszcze w ogóle na rynku, to byłem pewien, że on będzie naprawdę mega drogi, a szczerze ten gloczek jest tak naprawdę tańszy niż Glock Neo Noir, gdzie moim zdaniem on wygląda o wiele lepiej, no ale no nie wiem. Nie wiem, mm, klikamy, klikamy, zobaczmy co wpadnie. Mamy kałacha headshota. Mamy kuźwa kałacha headshota. A K czterdzieści siedem headshot. Headshot. No headshot, no pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. pięć dyszek. No, kałach headshot. Niepotrzebny mi kałach headshot. Mamy jeszcze cztery klocki. Spróbujmy Cyberka. Ostatnio Cyberek nie dał mi kompletnie nic, ale może dzisiaj jakiś talon, może glovesy. E, mamy czwarty najgorszy skin. Zobaczmy jeszcze jeden Cyber Case. Szósty najgorszy skin. Szósty najgorszy możliwy skin z tej skrzyni do trafienia. Dobra, Cyberka jednak odpuszczam. Walnijmy jeszcze skrzynię anarchii na Jesterze.
Mamy Digla. Mamy Digla. No mamy Digla. Mamy Digla. Spróbujmy jeszcze może na perfidnej procentówie trafić M dziewięć. No patrzcie, to dwie M dziewięć się wyłoniły, ale no niestety. No trafiamy sticker. Trafimy kuźwa, trafiamy kuźwa naklejkę. A zobaczmy, no może, może skrzynia ze stickerami znowu nas podratuje, no niestety nie, ale mamy stickerka za dwie stówy e, i powiem tak, że no tą M dziewięć ja sobie, ja sobie rozmienię, ja sobie rozmienię, ja sobie coś za tą M dziewięć wezmę. E, widzę, że M dziewięć Crimson no nie wezmę. Mamy flipa Gamma Dopplera, ale ja mam generalnie flipa Ruby. O, szkieleton. W sumie teraz tak myślę, co wziąć. Czy wziąć przykładowo szkieletona Fade'a? Czy wziąć Karambita tęczowo? Ja myślę, że wiecie co? Padnie chyba... Padnie chyba na Karambita tęczowo. Mimo że Karambita tęczowo mam, no to osobiście M dziewięć tęczowo mi się nie podoba. No nie wiem jak wam, ale mi tak dosyć średnio. No chyba, że... Chyba, że może Digielek Blaze? Czy jest tutaj Digielek Blaze? Widzę, że nie ma Digla Blaze'a. Jest niby Ursus Fade. Sport Glovesy Amphibiusy mam. Nie no, chyba padnie na Karambita. Powiem tyle. No padnie na Karambita. Battle Skirt, w sumie ten za czwórę. Okej, weźmiemy sobie tego za czwórę i wiecie co? I dzisiaj skinek dla was będzie za sto dziewięćdziesiąt ziko, myślę. I dzi... O, ja wiem, co wam rozdam. Mac dziesięć. Mac dziesięć Fade, no moim zdaniem jeden z ładniejszych skinów. Ktoś w ogóle... Szeliga. Szeliga otwiera w ogóle ofrendy, nie? I zobaczcie, co Szeliga trafia. Motylka Fade'a, Szeliga wcześniej w ogóle tam trafił chyba M dziewięć Fade, no ja dostałem kałacha headshota, więc jak widzicie, Szeliga trafia, ja niestety nie, ale biorę Karambita i biorę Maka dziesięć Fade'a dzisiaj dla was. Ten maczek, jeden z ładniejszych maczków. Jeśli ktoś nie gra maczkiem, no to ja go polecam na rundy z Force Buyem. Z Force Buyem albo jakieś eko, no to można kupić sobie maczka. Jak wiedziecie, spuszujecie na pełnym rushu, przykładowo na Inferno B. No i z tego Maka dziesięć Fade'a, no myślę, że dwa fragi luzem. Myślę, że dwa fragi luzikiem, ale no żeby wygrać tego maczka dziesięć Fade'a, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj trzy łapeczki, to będzie złotóweczka i piętnaście groszy do rozdania w kolejnym odcineczku. No zobaczymy, ile tych łapeczek dobijecie. Dodatkowo pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam. Nie masz suba, nie wygrywasz takich skinów jak tutaj widzowie. E, więc warto tego suba zostawić. No i tak sobie myślę, kurczę, wiecie co? Co możecie dzisiaj napisać w komentarzu? Ostatnio pisaliście, z jakiego województwa jesteście. Wyniki dopiero w przyszłym odcineczku. Ehm, to dzisiaj możecie napisać. Ej, możecie napisać, jakiego skina macie do kosy. Jakiego skina macie do kosy? Jestem ciekawy, ile osób ma kosę, a jak już ktoś ma kosę, no to jakiego skina ma właśnie do kosy. E, oczywiście jak nie macie przykładowo, no to piszecie, że macie defaultową kosę. No i tyle, ale dobra, no ja rozmieniam, rozmieniam tą M dziewięć właśnie na Karambita i na Maka dziesięć Fade'a.
E, no i co, no zostanie z tej M dziewięć jeszcze trochę. cztery dwieście Karambit i Mac dziesięć, a M dziewięć w sumie sześć sto pięćdziesiąt dziewięć, więc no w sumie dwa klocki cashbacku jeszcze będą. Mamy jeszcze Shadow Daggersy Doppler Ruby. No powiem, powiem tyle, że jeszcze będzie dało radę coś z tego zrobić. Myślę już w ogóle teraz co otworzyć. I wiecie chyba na co padnie. Wiecie chyba na co padnie. Jak tak myślę. Przykładowo, ale na shared mode taka batelka na cztery osoby. Kurczę, wiecie co? A do zrobienia, spróbujmy, spróbujmy w sumie. Dobra, daję shared mode'a. E, dajemy cztery osóbki i damy sobie tylko i wyłącznie tą jedną skrzyneczkę trzy procent Dragon Lore, no shared mode, czyli dzielimy się dropem. Dzielimy się dropem, zobaczymy, czy będą to same stickery, czy przykładowo wpadną jakieś Dragon Lore'ki. Fajnie by było, jakby wpadły dwie, no nie będę ukrywał, jakby wpadły dwie Dragon Lory, fabrycznie nowe byłoby zajebiście, no ale zobaczmy, czy wpadnie chociaż jedna. No to się kuźwa podzieliliśmy, tyle powiem. To się podzieliliśmy, no możemy to podsumować tą emotką. Możemy podsumować to tą emotką. E, skinki, skiny już chyba są, no więc biorę, biorę te skiny. E, no i tyle, zobaczmy. Oferty wymiany mamy, mam karambita tęczowo. No karambicik w sumie zobaczę później, jak wygląda, albo wiecie co? Albo pokażę wam. Zaraz odpalam C S a, pokażę wam jeszcze, jak karambit wygląda. No i Mac dziesięć Fade, w sumie bez stickerków, ale myślę, że i tak naprawdę spoko, taki maczek do wygrania. E, no ja myślę, że wiecie co, no dzisiaj chyba na tyle. Dzisiaj na tyle. E, szkoda tej batelki. Szkoda tej batelki z trzy procent Dragon Lore. No jakby tam wpadła chociaż jedna taka Dragon Lore'ka fabrycznie nowa, no to jakbyśmy to podzielili na czterech, no to byłoby chyba ponad dyszka. Ale tak, no to co? Skinki wymienione. Nie wiem, czy ja już dostałem. Nie, jeszcze nie dostałem. Dostanę około chyba tysiąc dziewięćset cashbacku właśnie za tą wymianę. Czyli będzie ponad pięć. No to nie będzie tragedii. Walnę jeszcze, a ile Katrina kosztuje? siedem stówek. A to może nie. A Calavera? Walnę jeszcze dwie skrzyneczki Calavera na Jesterze, to będzie osiem stówek. Może wleci parakord. Zobaczmy. No jakby wyhamowało, byłoby zajebiście, ale niestety nie wyhamowało, parakordzika nie ma. Mamy Kałacha Kartela, mamy Maga siedem. E, no i co? E, lecimy do C S a. Pokażę wam tego karambita dla tych, którzy są ciekawi, a jak ktoś nie jest ciekawy, no to koniec otwierania. No dzisiaj zostaje czwórka na przyszły odcinek. No i powiem tyle, ja już widziałem. Ja już widziałem i powiem wam w topa jak... W topa jak sam... Ach, nie powiem co, nie będę tutaj przeklinał. Zobaczcie tego karambita. Zobaczcie, jakiego mi kuźwa dało karambita, nie? Czy wy to widzicie? No powiem wam...
No liczyłem na troszeczkę więcej, nawet fioletowego, niekoniecznie nawet tego niebieskiego tutaj, no ale kuźwa, niebieskiego to tu jest chyba, no cztery procent. Fajnie, że tutaj, chociaż tutaj, nie? No zobaczcie, chociaż tutaj, tu jest tego niebieskiego najwięcej i to jest taki Ocean Blue, ale no nie, no wtopa. No wtopa trochę z tym karambicikiem. Mogłem może brać jednak M dziewięć, bo tam jednak e, tych kolorków wydaje mi się, że jest więcej niż na karambicie. Ale ten karambit chyba poleci na jakiegoś trade'a. Jakby ktoś się chciał wymienić za karambita, no to możecie ten, możecie generalnie pisać na Instagramie. Bo ja no tego karambicika raczej nie zostawię. No liczyłem, że on będzie chociaż kolorowy, serio, wiadomo, że no, no wiadomo, no nie dam jej przykładowo jakiegoś blue gema, no bo blue gemy no to są warte naprawdę kupę siana. No ale jednak myślałem, że będzie coś lepszego, no niestety. No i jeszcze generalnie, czekajcie, najnowsze, no maczek, maczek, no zobaczcie, takiego maczka macie zajebistego dzisiaj do wygrania, maczek, maczek miodzio. Ale, no ale no kuźwa, ten karambit, ten karambit. Ten kuźwa karambit, no tragedia, no powiem tyle, tragedia. E, zobaczcie w ogóle jeszcze, tak z ciekawości wam powiem przykładowo dla was. Zobaczcie, co trafiłem. Ja nie wiem, czy to jest jakoś mega dużo warte. Ostatnio się zastanawiałem, ale trafiłem coś takiego. Jakby ktoś wiedział przykładowo, ile to jest warte i ile mogę sobie za to życzyć, no to możecie dać znać, ponieważ otworzyłem to za gwiazdki, no i widziałem, że takie zwykłe jakieś drewniane, no to one są za około, nie wiem, tam chyba sześć, siedem, osiem dyszek, coś takiego, no ale widziałem, że ludzie wystawiają to, no nie wiem, za pięćset złotych, za sześćset, tylko że to stoi na rynku i nie wiem, czy to serio jest tyle warte, czy ktoś po prostu e, daje overpaya. No i co, no i to by było na tyle. No możecie sobie spojrzeć, to mamy w ogóle z ostatniej odcineczku, Flip Knife motylek, ale ja coś czuję. No, że jak pójdzie ta czwórka, to będzie lipa. To tyle powiem, to będzie chyba wpłacany. Kałaszek i Flip Knife Ruby. I tak jeszcze się pochwalę, mam siedemnaście dwieście punktów. Ostatnio, ostatnio jest tryharding. Lecę po dwadzieścia, ale to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie.